Szanowni Państwo, dzień dobry. Nazywam się Michał Froń i w imieniu własnym, jak i Wojciecha Nitki, który jest współautorem tego referatu, chciałbym przedstawić Państwu prezentację pod tytułem Prototyp chwytaka do analoga łazika marsjańskiego. Może na początku kilka słów o nas. Jesteśmy studentami pierwszego stopnia na Wydziale Mechanicznym Technologicznym Politechniki Śląskiej w Gliwicach, a opiekę merytoryczną nad tym projektem, jak i innymi, o których wspomnę za chwilę, sprawuje profesor Piotr Przystałka oraz doktor Wawrzyniec Panfil z Katedry Podstaw Konstrukcji Maszyn. Poniższa prezentacja będzie składała się z kilku części, z pomocą których rozwinę zagadnienie zawarte w tytule, ale również przybliżę Państwu inicjatywę, która kryje się pod nazwą analoga łazika marsjańskiego Feniks trzy, a także w krótkim podsumowaniu tych naszych rozważań podzielę się z Państwem rezultatem końcowym oraz wnioskami płynącymi z realizacji projektu. Celem tego projektu było opracowanie końcowego efektora robota manipulacyjnego dedykowanego do analogu łazika planetarnego. Geneza pracy sprowadza się do potrzeby wykonania szeregu zadań, przed którymi staje robot manipulacyjny takiego analogu. Z początkiem prezentacji zapewne zrodziło się pytanie, czym jest ten wspomniany w tytule Feniks, i już śpieszę z odpowiedzią. Silesian Phoenix jest inicjatywą, która zrodziła się w studenckim kole naukowym A I M E T na naszej uczelni i dotyczy badań oraz rozwoju tak zwanych prototypów łazików planetarnych. Platforma Phoenix the Third jest trzecią odsłoną tego projektu zespołowego, a tytułowy projekt chwytaka jest tylko jego małą namiastką. Jednym z głównych celów, który przyświecał konstrukcji takiej platformy, był start w międzynarodowych zawodach tego typu łazików European Rover Challenge. Regulamin konkursu wymuszał na nas, studentach-konstruktorach, spełnienia kilku podstawowych wymagań konstrukcyjnych, które w znacznym stopniu ułatwiły nam zredagowanie wstępnych założeń projektowych, w tym przypadku dla projektu chwytaka. Proces konstruowania urządzenia rozpoczęto od krótkiej analizy rozwiązań dostępnych na rynku chwytaków robotycznych. W celu znalezienia odpowiedniej koncepcji przyjęto prosty podział tych efektorów według trzech poniższych kryteriów: zastosowanie, kinematyka oraz sposób działania szczęk chwytaka.
Pierwszym przyjętym kryterium było zastosowanie. Tutaj możemy wyróżnić chwytaki ogólnego zastosowania. Taka konstrukcja chwytaka pozwala na większą elastyczność ramienia robotycznego, pozwala przenosić przedmioty o zróżnicowanym kształcie i wykonanych z różnych materiałów oraz chwytaki specjalne. Pozwalają na dostosowanie ramienia robotycznego do konkretnego zadania, zwiększając jego wydajność w jednym ściśle określonym zastosowaniu. Ze względu na kinematykę wyróżnimy chwytaki o szczękach równoległych. Szczęki w tym rozwiązaniu wykonują ruch liniowy, zachowując względną równoległość, oraz rozwiązania o zmiennym kącie rozwarcia szczęk, w którym ramiona chwytaka zmieniają swoje położenie kątowe względem siebie. Na koniec rozważmy sposób działania szczęk, w których wyszczególnimy szczęki stałe, które zapewniają większą sztywność konstrukcji, co przekłada się na pewność chwytu. Pozwalają także przenosić cięższe przedmioty niż szczęki podatne, a szczęki o zmiennym kształcie ze względu na zmianę kształtu powierzchni chwytowej umożliwiają przenoszenie przedmiotów o skomplikowanym kształcie, a także bardzo dokładne dostosowanie siły chwytu. Dzięki doświadczeniu zdobytemu podczas przygotowań do E R C, wzbogaconemu również o przegląd rozwiązań przemysłowych, e, udało się zredagować wymagania, które musi spełniać chwytak analogu łazika planetarnego, aby wykonać wszystkie zadania, przed którymi może stawać platforma tego typu. Ze względu na szeroki wachlarz wyzwań, pierwszym i najważniejszym wyznacznikiem była wszechstronność. Zależało nam, aby został wykonany w technologii druku trzy D, co w znacznym stopniu przyspiesza proces prototypowania, a co za tym idzie, pozwala zminimalizować masę przy zachowaniu względnej wytrzymałości. Poza transportem przedmiotów, chwytak w analogu łazika musi radzić sobie również infrastrukturą przystosowaną do obsługi przez ludzi, na przykład jak z taką jak panele elektryczne. Dlatego konieczne wydało się zapewnienie informacji zwrotnej o tymczasowym stanie szczęk, silnika, a także w choć w minimalnym stopniu chronić przed kolizją z elementami otoczenia. I dopiero na podstawie tych założeń była możliwość przejścia do następnego etapu procesu projektowania.
W projekcie wykorzystano kinematykę chwytaka o zmiennym kącie rozwarcia szczęk. Wydaje się, że takie rozwiązanie lepiej sprawdzi się w zadaniach eksploracyjnych. Za rozwarcie szczęk odpowiada przemieszczenie nakrętki, która prowadzona jest po śrubie trapezowej. Za wymuszenie ruchu odpowiada silnik D C, natomiast moment obrotowy z wału silnika na śrubę pociągową jest przenoszony za pomocą jednostopniowej przekładni o zębach prostych, która również została wykonana w technologii wytwarzania addytywnego. Do sterowania układem wykonawczym manipulatora wykorzystano płytkę rozwojową Arduino wersji Nano z mikrokontrolerem A V R. Chwytak bezpośrednio komunikuje się za pomocą portu szeregowego z manipulatorem, który tworzy węzeł w sieci. I tu należy dodać, że kontrola nad całym analogiem łazika odbywa się z wykorzystaniem tak zwanego Robot Operating System, czyli ROSA. W chwytaku zamontowano szereg czujników, które pomagają określić chwilowy stan mechanizmu. Dzięki implementacji tak, implementacji tak, tak wielu czujników, informacje zwrotne, które są przez, przez nie generowane, operator może wykorzystać do sterowania zarówno chwytakiem, jak i innymi częściami łazika, na przykład robotem manipulacyjnym. Poszczególne elementy budowy chwytaka zostały przedstawione na zdjęciu piętnastym. Wykorzystanie belek tensometrycznych pozwala zmierzyć siłę chwytu, która obecnie jest przełożona w miejscu styku szczęk z obiektem ściskanym. Dzięki takiej informacji delikatne elementy nie zostaną uszkodzone w momencie interakcji z efektorem końcowym manipulatora, a przedmioty cięższe i nieforemne zostaną pewnie złapane, co uniemożliwi ich wysunięcie. Co więcej, wykorzystanie tego czujnika pozwala na praktycznie bezbłędne bazowanie początkowe mechanizmu, informując o całkowitym zamknięciu szczęk. I idąc dalej po wykonaniu bazowania, o tymczasowym stanie rozwarcia informuje enkoder. Informacje zwrotne z czujnika odległości ułatwia sterowanie całym robotem, ponieważ wskazuje odległość do najbliższego elementu w otoczeniu. Wykonany prototyp został poddany szeregowi testów. Czynności weryfikacyjne były oparte o symulowaną misję łazików następnej generacji, czyli robotów, które poza autonomiczną penetracją życia na obcej planecie będą wspierały działania obecnych tam astronautów, między innymi poprzez interakcję z panelem operatorskim czy transport różnych obiektów i, i próbek.
W tym celu powstał między innymi testowy panel operatorski, który pozwalał sprawdzić przystosowanie robota do takich czynności i tak jak możemy zauważyć na zdjęciu szesnastym, a także testowano udźwig samego chwytaka na podstawie przedmiotów o znanej wadze, jak na zdjęciu siedemnastym. W efekcie projektu uzyskano urządzenie, które przy masie własnej równej sześćset gram z wykorzystaniem odpowiedniego robota manipulacyjnego mogło unieść przedmiot o masie równej półtorej kilograma. Ostateczny rozstaw między końcówkami chwytnymi wyniósł osiemdziesiąt milimetrów i może się różnić w zależności od zmiany szczęk. Udało się uzyskać szereg informacji zwrotnych z wykorzystaniem czujników, co pozwala na lepszą ocenę sytuacji. Co więcej, demontaż urządzenia sprowadza się tak naprawdę do, do, do wykręcenia dwóch śrub. Podsumowując prezentację, myślę, że warto podkreślić, że uzyskano lekką i wytrzymałą konstrukcję, której udźwig znacznie przewyższał masę własną. Wykorzystano metody szybkiego prototypowania, które może nie zastąpią obróbki klasycznej, na przykład skrawaniem, ale pozwoliły spełnić założenia projektowe, a przede wszystkim znacząco skrócić proces wytwórczy. Finalnie otrzymano dobrze działający system komunikacji i informacji zwrotnej o chwilowym stanie mechanizmu oraz współpracy z otoczeniem. Należy również podkreślić, że poprzez możliwość szybkiej wymiany szczęk chwytak może dobrze nadawać się zarówno do zadań uniwersalnych, jak i specjalizowanych. I na tym chciałbym zakończyć tę prezentację. Zachęcam do odwiedzenia wymienionych mediów społecznościowych, na których znajdą Państwo więcej informacji o wspomnianych inicjatywach. Na tę chwilę dziękuję za uwagę.